Rozmowa o dziewiątej.
Rozmowa o 9 w Radiu Gorzów.
Rozmowa dnia, a w naszym studio Marta Bejnar Bejnarowicz, gorzowska radna, Klub Radnych Polska 2050. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Świeżo po sesji jesteśmy, to wczoraj gorzowscy radni dyskutowali na kilka tematów, ale nie dyskutowali na temat, przynajmniej nieoficjalnie, być może w kuluarach, na temat podwyżek podatku.
Tak jest.
Wiemy, że pan prezydent ściągnął ten punkt z programu.
Ale z poprzedniej sesji, bo na tej nie wprowadzał.
Jeszcze z poprzedniej sesji, na tej nie wprowadzał, to znaczy, że wciąż nie ma kompromisu wśród radnych, tak?
Mhm. Tak.
Jakie podwyżki i czy w ogóle podwyżki?
To znaczy myślę, że czy to tutaj jakby temat chyba jest zamknięty, bo no niestety, ale braki w budżecie mamy dosyć duże, a potrzeby są rosnące. Też jakby wszystkie okoliczności związane z inflacją, ze wzrostem cen, z jakby całym procesem inwestycji, który w tej chwili no niestety, ale jest coraz droższy, powodują, że my musimy w jakiś sposób nadrobić te braki. A przypomnę, że wpływy z podatków idą na wydatki bieżące, tak? Czyli na te, na które nam najbardziej brakuje pieniędzy, bo na inwestycyjne możemy pozyskać z różnych czy programów, czy środków zewnętrznych, natomiast jeżeli chodzi o wydatki bieżące typu właśnie pensje dla urzędników, o czym też była dyskusja, tak, pokrycie kosztów typu prąd, ogrzewanie i tak dalej, to są takie właśnie typowo bieżące rzeczy, no to one mogą być pokrywane praktycznie tylko z podatków.
Mhm. O czym była dyskusja na sesji? Budżet musi się spinać. Tymczasem właśnie tak jak pani mówi, pojawiła się wczoraj, pojawił się głos przedstawicieli NSZZ Solidarność Urzędu Miasta, czyli związków zawodowych,
Chyba solidarni.
mówiących o tym, w każdym razie związki zawodowe domagają się podwyżek w budżecie na rok 2024 o minimum 1000 zł brutto.
Mhm.
Prezydent szybko obliczył, że to ponad 30 milionów złotych, które musi zabezpieczyć w przyszłym budżecie.
Podwyżka podatków, o której rozmawialiśmy w tym zakresie maksymalnym, da nam wpływ większy o 15 milionów.
Mhm.
To jakby dla pokazania jakby skali braku.
Czyli będzie brakowało. Czyli myśli pani, że takie podwyżki w takiej skali są realne?
Myślę, że nie. Niestety, chociaż w projekcie budżetu, w tym, który został nam przedstawiony tydzień temu do analizy, jest tam zwiększenie środków na pensje, nie tylko dla pracowników, ale dla pracowników urzędu, ale także dla nauczycieli <clears throat> i innych grup, które są finansowane z środków publicznych.
Mhm.
Natomiast to nie jest taka kwota.
To nie jest taka kwota, czyli na jakie mogą liczyć? Możemy powiedzieć, czy nie?
Ja nie jestem w stanie w tej chwili obliczyć całej kwoty punktu całego budżetowego przeliczyć na liczbę pracowników, bo też nie wszyscy tyle samo zarabiają, ale myślę, że 1000 zł brutto to jest dosyć dużo.
Jeden z większych pracodawców w Gorzowie. Mhm. Jasne.
Ja oczywiście to rozumiem, bo no, ceny rosną, tak? Życie jest coraz droższe i wiadomo, że nikomu nie jest łatwiej. Także te roszczenia są dla mnie jak najbardziej zrozumiałe. Pewnie też są jakby z górką, tak? Czyli że związek zawodowy jest w stanie w jakiś sposób pójść na kompromis z panem prezydentem, ale nie widziałam złej woli ze strony prezydenta. Myślę, że tutaj jakby mając na uwadze no, realia życia w Gorzowie,
Rynek pracy też jest bardzo trudny, trudno o dobrego pracownika.
no za takie pieniądze to na pewno trudno o dobrego pracownika, w ogóle trudno o pracownika, co widać po liczbie wakatów.
Okej, kończąc temat budżetu, bardzo widoczna jest ta krótka kołderka w tym roku, bo kluby już pracują nad budżetem.
Tak. Tak, tak. No ten projekt, który został przedstawiony nam, on nie zawiera jeszcze wielu rzeczy. Ja rozmawiałam wczoraj na komisji z panią skarbnik, także tam jeszcze nie wszystkie środki zewnętrzne chociażby zostały ujęte. No my wszyscy tutaj, wszystkie samorządy czekają na KPO, tak? No tutaj jakby musimy skończyć już tą zabawę w to wstawanie z kolan i inne polityczne gierki i teatrzyki i po prostu zdobyć w końcu środki, które samorządom pozwolą złapać oddech.
Inny temat całkiem, czyli ciężka praca i będziemy trzymać rękę, jeśli chodzi o budżet. Tutaj szczegóły są bardzo ważne.
Tak.
Całkiem inny temat. Problem z ulicą Kochanowskiego w Gorzowie zgłosił radny Jacek Sterzeń i nie chcę powiedzieć, że to jest kolejny kij w mrowisko, bo mówimy o przecięciu parku
Ale ten temat był rozważany. Ja pamiętam, że pierwsze moje rozmowy trwały na ten.
i to się oczywiście wiąże... Mhm.
Pierwsze moje rozmowy były przeprowadzane na ten temat chyba w 2015 roku już. Ja też miałam spotkanie tam na miejscu. Myśmy przeanalizowali dokładnie, jakie są możliwości.
A mówimy o przecięciu Parku Słowiańskiego, tak?
Tam. Tak, tam jest taki, jak to nazwać, chyba taki jar, takie przejście właśnie z Kochanowskiego, gdzie można zejść do tej uliczki jakby bocznej za PWiK.
Drogą. Mhm.
Taki bypass jest ze Słowiańskiej do Kosynierów Gdyńskich i z Kochanowskiego fizycznie można przejść tam i to jest chyba nawet wybrukowane z tego, co pamiętam. No w każdym razie jest tam taka droga i to jakby ludzie mają też w głowie taką sugestię, że można by było tamtędy zjechać. I pewnie można by było, natomiast ta droga nie spełniałaby żadnych wymogów, jeżeli chodzi o zgodność z obowiązującymi przepisami.
I można by było?
To osiedle jest dosyć dobrze skomunikowane. Przystanek Fredry jest jednym z najbardziej obleganych przystanków i jest tam dosyć dużo też linii autobusowych tamtędy jeździ, więc sugerowałabym, żeby <clears throat> może jakąś akcję promocyjną bardziej też w kierunku korzystania z komunikacji miejskiej, ale weźmy też pod uwagę jedną rzecz. Dookoła tego dużego jakby zbioru bloków, tak, bo to jest Kochanowskiego, tak, ale też kilka innych ulic, tak, które i tam są te duże bloki dziesięciopiętrowe i tam dookoła jest dosyć dużo miejsc postojowych, ale one nie są pod drzwiami.
Kompleks wieżowców. Mhm.
Czyli na wjeździe na tego osiedla jest jeden taki dosyć duży parking, który nie jest całkowicie obłożony, bo czasami się zdarza, że muszę tam coś załatwić, więc wjeżdżam.
Mhm. Czyli sugeruje pani, że niektórym nie chce się parkować trochę dalej, tak?
I przy... Tak. Gdyby mieszkańcy jednak byli na tyle uprzejmi, żeby dojść te 100 czy 200 metrów do swojej klatki z parkingu troszeczkę dalej od, ja nie mówię, że bardzo daleko, bo przecież Intermarché jest praktycznie pod nosem, tak? A tam jest ten duży parking, który też należy do miasta i on jest bezpłatny. Także jeżeli można by było spróbować w ten sposób, żeby trochę rozładować te parkingi i te tak naprawdę trochę dzikie miejsca, bo miejsca postojowe ok, ale tam jeszcze wzdłuż też tych dróg dojazdowych też mieszkańcy stają, także trochę musielibyśmy tutaj jakby z dwóch stron spróbować ten problem rozwiązać. Na dzisiaj wydaje mi się, że jest mało prawdopodobne też ze względu na spadek tej drogi, żebyśmy mogli tak po prostu tanim kosztem na zasadzie wylania asfaltu zrobić tam ten wyjazd z osiedla. Chociaż no temat jest i ja wiem, że on to jest i problem jest poważny, bo no ze względu na bezpieczeństwo, tak.
I problem jest. Mhm. Bezpieczeństwo chociażby też i dojazd karetki i tak dalej.
Tak, tylko że karetka czy straż pożarna właśnie mają problem przede wszystkim z zaparkowanymi tam samochodami, a nie z szerokością ulic czy wyjazdem, tak?
Wzdłuż. Mhm. Tak. No właśnie, więc pewnie nie tylko na takim, nie tylko na tym osiedlu są podobne problemy.
Ale tam szczególnie rzeczywiście.
Teraz chciałem poruszyć parę tematów związanych z naszym województwem. Zacznijmy od wojewody, nowego wojewody lubuskiego, bo coraz, i którego jeszcze nie znamy, ale pojawia się coraz więcej nazwisk na giełdzie.
Którego jeszcze nie znamy.
Tym razem słyszymy, że w rozdaniu nowej koalicji być może jest duże prawdopodobieństwo, że tutaj wojewodę otrzyma Polska 2050.
Mhm.
W związku z tym jesteśmy na antenie Gorzowskiej Rozgłośni. W związku z tym, czy jest szansa na wojewodę z Gorzowa? Pytam gorzowskiego przedstawiciela Polski 2050.
Byłoby to naprawdę dobre rozwiązanie, dlatego że w kompetencjach wojewody jest bardzo dużo spraw, które dla Gorzowa są niemalże parzące, tak? To jest kwestia komunikacji, czyli tego transportu międzywojewódzkiego. To jest kwestia rozwoju sieci kolejowej, także połączeń, ale przede wszystkim torów i cargo, tak? Możliwości połączenia. Te wszystkie tematy, które w ciągu ostatnich 2 lat są bardzo gorące i niejednokrotnie na sesji były wystąpienia na ten temat, łącznie z prezentacjami. To mówię na przykład o łącznicy w Kostrzynie, o budowie nowej sieci, nowej trasy kolejowej tam przez Międzychód. To są wszystko rzeczy, które wymagają ogromnego lobbingu ze strony wojewody na rząd, aby zabezpieczyć na to środki i aby Gorzów znajdował się w tych programach, które pozwolą nam się tak naprawdę rozwinąć. Także
To wszystko wiemy.
jeżeli wojewoda byłby z Gorzowa, to myślę, że te tematy byłyby jemu szczególnie bliskie.
Tymczasem z informacji, które do nas docierają, jest to mało prawdopodobne. Być może szykowany jest, czy prawdopodobnie szykowany jest na tą funkcję były wojskowy, tak? Pan pułkownik Dariusz Popławski.
Jest to kompetencja centrali, czyli Zarządu Krajowego i Zarządu Regionu. Mogę przekazać numery telefonu do wszystkich członków Zarządu Regionu, ale jestem ostatnią <laughs> osobą, która mogłaby w tym momencie tą informację potwierdzić lub jej zaprzeczyć.
Mhm. Myślałem, że decyduje sam pan marszałek.
No pewnie też jest w Zarządzie Krajowym.
Mhm. Jest ostatnio bardzo zajęty. Jak pani ocenia?
Mówimy o panu marszałku Hołowni, żebyśmy nie pomylili tutaj z panem marszałkiem Jabłońskim, tak.
Tak. Tak.
Tak, jest zajęty, zasięgi na YouTubie ma niesamowite. <laughs> Widzę, że nawet młodzież, to też otaczająca mnie, jest szczególnie zainteresowana <clears throat> oglądaniem Sejmu. Myślę, że radzi sobie fantastycznie i jakby urodził się chyba do tej roli, także naprawdę gratuluję mu i cieszę się, że jest to przedstawiciel naszego ugrupowania.
Dobrze, ale stempel ilości oglądania, oglądalności na YouTubie, bo taka pieczęć podobno też jest w drodze, to jest taka nagroda dla tych kanałów, które są bardzo oglądalne, nie może być wykładnikiem pracy, tak? Sejmu ani pana marszałka.
No oczywiście, ale to poczekajmy. Jeszcze dzisiaj słyszałam o 11 grudnia, tak? Że 11 grudnia będzie tym dniem, kiedy zostanie zaprzysiężony nowy rząd, tak?
Tak. Godzina 10.
Stary tam zrobi swoje, to co ma expose, a wieczorem już ma być zaprzysiężony ten rząd, który, czy jakby zgłoszony, tak?
Expose o 10. Mhm.
Przedstawiony ten rząd, który rzeczywiście ma dokonać realnych zmian w Polsce. Także myślę, że chwila jeszcze i zobaczymy realne wyniki. Chociaż ustawy już są przecież procedowane, czy na przykład to in vitro, które widzę, że ja się bardzo cieszę z tego, tak?
Jasne.
Każde nowe życie jest dla mnie bardzo istotne i u mnie w rodzinie również są dzieci z in vitro i bardzo się cieszę, że są z nami.
Ale tak jak rozmawialiśmy chociażby przed chwilą, problemy, które dotyczą Gorzowa, jest też wiele innych takich bardzo przyziemnych problemów, które trzeba rozwiązać. I jeszcze na koniec chciałbym wrócić do naszego województwa. A może nie mamy się co przejmować w ogóle, kto będzie wojewodą, bo może nie będziemy mieli województwa. To jest pytanie, które sobie stawiamy od jakiegoś czasu. Jeśli dobrze pamiętam, to dzień po wyborach pojawiły się już pierwsze mapki
Nie, to już wcześniej.
nowego kształtu.
<clears throat> To już było...
Jeszcze przed wyborami, okej.
Tak, to już jeszcze...
No to głośniej było o tym tuż po wyborach.
Instytut Sobieskiego zrobił taką analizę, z której wynika, że z różnych przyczyn i pod różnymi kątami najlepsze jakby administracyjnie byłoby 12 województw, a nie 16.
Tymczasem... Mhm. Tak, no i akurat padło na nasze województwo jak zwykle.
Tak. <laughs>
Zielona Góra pod Wrocław, my pod Szczecin.
Tak.
Widzi pani w ogóle funkcjonowanie w takich realiach miasta typu Gorzów?
To <laughs> wie pan, no, różne rzeczy się dzieją, nigdy nie mów nigdy, ale wolałabym jednak, żeby ten układ, to znaczy ten układ, który jest między nami a Zieloną Górą, tak, nie jest dla Gorzowa korzystny i o tym wiemy, tak? Nie chcę tutaj jakby antagonizować, natomiast odnoszę wrażenie, że reprezentacja województwa lubuskiego w postaci osób, które walczą o Gorzów, jest zbyt mała w stosunku do tego, jakie mamy potrzeby.
Mhm.
I teraz w tej chwili mamy rozgrywkę między dwoma mniej więcej zbliżonymi miastami. Natomiast jeżeli byśmy zostali podpięci pod Szczecin, pod ogromną aglomerację, to nasza ranga chociażby w podziale środków, tak, czy w ogóle w inwestowaniu w mniejsze miasto, którym byśmy byli wtedy w tym województwie, wydaje mi się, że byłoby to dla nas jeszcze gorsze.
Aczkolwiek komunikacyjnie jesteśmy dobrze połączeni i tak dalej, więc tutaj tak.
Ze Szczecinem? <laughs> Busami.
<laughs> Busami też. S3. Podobnie jak z Zieloną Górą. Dobrze, no próbuję żartować.
Okej, nie, ja nie bazuję na komunikacji samochodowej.
Ale myśli pani, że jest coś na rzeczy, że jest jakieś prawdopodobieństwo, czy na razie absolutnie trudno to powiedzieć, skoro nie ma jeszcze nawet rządu, który mógłby zmienić układ?
To znaczy, jeżeli są takie analizy, to na pewno trzeba się do nich odnieść. Cieszę się, że pan prezydent Wójcicki reaguje na to.
No właśnie,
Natomiast nie jestem pewna, czy reakcja w tym gronie i w ten sposób jest dobrym ruchem.
mówimy tutaj o nowym porozumieniu paradyskim, czyli prezydent Zielonej Góry, Nowej Soli i Gorzowa z taką inicjatywą.
Paradyskim. Tak. Jeżeli ma to być inicjatywa typowo związana z tą reformą administracyjną, tak, czyli z tą zmianą dotyczącą podziału województw, to okej. Natomiast niecałe pół roku przed wyborami samorządowymi ten ruch wzbudza moje pewne zastanowienie.
Być może łączy się to z wyborami w sensie wspólnej listy, tak? Tworzenia komitetu wyborczego.
Do sejmiku.
Mhm.
Mhm, tak, no tylko że
I dlaczego to nie podoba się do końca pani?
to nawet nie tyle, że mi się nie podoba, co się z ciekawością temu projektowi przyglądam, dlatego że znowu jest pan prezydent z północy, a dwaj pozostali panowie są z południa i obawiam się, że takie porozumienie znów nas jakby ustawia w mniejszości.
Okej, będziemy o tym rozmawiać. Zobaczymy, jakie wnioski będą płynęły po pierwszych spotkaniach.
Wierzę w intencje, to znaczy tak, nie mam wątpliwości co do intencji pana prezydenta Wójcickiego, natomiast no, układ sił już samych organizatorów wskazuje na to, że też to może nie być do końca sukcesem.
Nie wierzy pani w jasne intencje chociażby prezydenta Zielonej Góry?
Wolę się opierać na wiedzy niż na wierze.
Okej. Na koniec już całkiem, wybiera się pani na otwarcie hali sportowej?
Jasne.
Jasne, to nie jest takie jasne. Wczoraj cały Gorzów walczył o wejściówki, a tylko 5000 osób może wejść.
<laughs> Tak, ale my mamy, to znaczy na to oficjalne to też się nie załapałam na wejściówkę, ale wcześniej <laughs> mamy tu zaproszenie
Radnych.
dla radnych, ale to chyba jest jeszcze tam jakaś inna część, taka bardziej oficjalna. No, hala jest. Ja się obawiam, bo to są utrzymanie tej hali będzie właśnie z tych środków bieżących, których nie mamy, tak?
Mhm. Więc dzisiaj świętujmy, a jutro porozmawiamy o finansowaniu.
Wolałabym, żeby to było odwrotnie, bo żebyśmy 5 lat temu rozmawiali o finansowaniu utrzymania tej hali, a potem świętowali.
Okej. No całkiem
Natomiast no fajnie, że dobrze, że to się zbiegło w ten sposób, że można też jakieś świąteczne zrobić wydarzenia. Jeżeli jest takie zainteresowanie, że nie można dostać wejściówki, to myślę, że mieszkańcy też na to czekają. Nie ma co prawda jarmarku, ale będzie bardzo dużo wydarzeń właśnie w okolicach tej hali. Zobaczymy przy okazji, jak komunikacja miejska tam działa. No teraz jest takie utrudnienie z tym skrzyżowaniem, tak, Roosevelta i Kosynierów, że tam rzeczywiście może być pewien problem komunikacyjny, ale będzie autobus, o który walczyłam <laughs> bardzo długo.
to będzie pewnego rodzaju test.
Także bardzo się cieszę, że ta linia autobusowa łącząca Górczyn z osiedlem europejskim przez Słowiankę Zostanie uruchomiona i mam nadzieję, że zostanie z nami na wieki wieków.
Musimy kończyć, ale na pewno o hali będziemy jeszcze sporo rozmawiać. Arena Gorzów, nowość w naszym mieście. Dziękuję bardzo. Marta Bejnar Bejnarowicz, Polska 2050, gościła w studiu Radia Gorzów.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.